Cześć. Dzisiaj chciałem trochę porozmawiać o maturze z informatyki. Jesteśmy świeżo po maturach w roku dwa tysiące dwudziestym, dlatego możemy podjąć temat na nowo dla przyszłych maturzystów. Ten podcast, nazwijmy to podcastem, audiovlog, audioblog, jakkolwiek, chciałbym podzielić na kilka części. Odpowiednie timestampy powinny Wam się teraz wyświetlać na ekranie. Wszystkich <laughs> zainteresowanych zapraszam do oglądania i słuchania. E, temat pierwszy, czyli kiedy zacząć się przygotowywać do matury z informatyki. Mm, uważam maturę z informatyki za jedną z najtrudniejszych matur. Serio. To, że słyszycie, że ktoś ma dobry wynik tu i tam, to nie znaczy, że, że matura jest łatwa. W żadnym stopniu to tak nie działa. Po prostu niektórzy mają wiedzę większą bądź mniejszą, natomiast wyciągniętą spoza szkoły, załóżmy. Są osoby, które w podstawówce uczyły się programować, więc, więc teraz zadania z programowania są dla nich wyjątkowo łatwe. Dlatego mm, nasuwa się pytanie, jak zaawansowany jesteś, jak bardzo się czujesz na siłach. Jeżeli mm, idziesz od całkowitego zera, uważam, że najlepiej zacząć się przygotowywać na początku drugiej klasy liceum. Jeżeli jesteś w technikum, to <laughs> najlepiej drugiej klasy technikum. Natomiast jak zaczniesz się uczyć w trzeciej klasie, to nic się nie stanie. Teraz tak. Jak już pewnie wiecie, ponieważ kliknąłeś w ten film, więc jesteś zainteresowany, matura z informatyki dzieli się na dwie mm, części. Część teoretyczną oraz część praktyczną. Teoria. Do teorii naprawdę trzeba się przyłożyć, ponieważ teorię uważam za trudną. Uważam, że, że część teoretyczna matury z informatyki jest trudniejsza niż część praktyczna. Warto zwrócić uwagę na dość charakterystyczne algorytmy. O algorytmach będzie w kolejnej części filmu. Natomiast no, na pewno trzeba zwrócić uwagę na, na, na jakieś wyszukiwanie, na sortowanie, głównie takie rzeczy. Czasem są po prostu algorytmy takie niecharakterystyczne, tu trzeba do treści zadania coś ułożyć. No oraz wiadomo, trzeba na pewno mm, czuć się na siłach, nazwijmy to w S Q L-u. Trzeba umieć wykonywać operacje na różnych systemach liczbowych, zamienianie szesnastki na dziesiątki i tym podobne.
Co do części praktycznej, do tej nazwijmy to ciekawszej, zawsze są trzy zadania, jedno na programowanie, drugie na Excela, trzecie na bazy danych w zamyśle Access. Teraz tak, jak się przygotowywać? Tutaj nasuwa się znowu to samo pytanie, jak bardzo, jak zaawansowanym użytkownikiem, nazwijmy to komputera, jesteśmy. Zacznijmy od, zacznijmy od Excela. Uważam, że zadania z Excela są zazwyczaj chyba najłatwiejsze, chociaż to też zależy, ponieważ, ponieważ trafiają się zadania, tak zwane projekty, gdzie nie mamy danych, tylko mamy bardzo zazwyczaj długi tekst, z którego musimy wyciągnąć pewne wnioski, ułożyć pewną funkcję i na tej podstawie zbudować arkusz. Niestety te zadania, jeżeli, jeżeli jest takie zadanie, to uważam, że, że to jest najtrudniejszy typ zadań maturalnych, jeżeli chodzi o, o maturę z informatyki. No tutaj trzeba ćwiczyć, tutaj po prostu trzeba ćwiczyć. Ja wychodzę z prostego założenia. Jeżeli przerobimy wszystkie arkusze z poprzednich lat, najlepiej jeszcze arkusze z czerwca, arkusze próbne, może arkusze jakieś takie organizowane przez kogoś innego. W zamyśle mam chociażby, ja rozwiązywałem mm, uczelnia z Torunia, organizowała swoją jakby próbną maturę. E, Są strony, bodajże mm, arkusze kropka p l. Tak, jest strona arkusze kropka p l. Tutaj jak wejdziecie w zakładkę informatyka, to macie naprawdę dużo arkuszy. Jeżeli je wszystkie przerobicie, z zadaniem z Excela nie powinniście mieć najmniejszego problemu. To samo się tyczy Accessa według mnie. To są po prostu rzeczy, których musimy się nauczyć. Access jest o tyle fajniejszy, że te zadania tak naprawdę zazwyczaj polegają na tym samym. E, Przychodzimy, musimy znać na pewno kilka funkcji w stylu right, left, day, czy tam date value. Na pewno jeżeli chodzi o Accessa, musimy nauczyć się obsługi samego programu. Zadania z Accessa będą dla nas bardzo łatwe, jeżeli sobie uświadomimy, ile funkcji ma tak naprawdę wbudowanych, takie jak wyszukiwanie duplikatów, takie jak wyszukiwanie niepasujących danych pomiędzy na przykład kwerendą pierwszą a kwerendą drugą. Naprawdę wtedy te zadania są po prostu przyjemnością. No i trzecie zadanie, programowanie. Tutaj trzeba, jest taki pewien schemat maturalny i trzeba go sobie przyswoić, natomiast te zadania z programowania są najmniej schematyczne. Uważam maturę obecną, znaczy z tego roku, dwa tysiące dwudziestego, za całkowicie nieschematyczną, ale natomiast schemat sam się tutaj zastosował. Jeżeli ktoś potrafił, tam bodajże liczby pierwsze były, to jeżeli ktoś potrafił, tak, chyba tak, jeżeli ktoś potrafił sprawdzić, czy liczba jest pierwszą i tak dalej, to na pewno mógł sobie z tym jakkolwiek poradzić, chociaż na te kilka punktów. No i w sumie to tyle. Jeżeli przerobimy wszystkie poprzednie arkusze, to naprawdę powinno być dobrze. Natomiast nasuwa się kolejne pytanie. Jaki język programowania wybrać na maturę, jeżeli jeszcze stoimy przed tym wyborem? Uważam, że najlepszy będzie Python. Po prostu co by nie było, Python będzie królował, ma najwięcej jakby funkcji wbudowanych, bibliotek podstawowych, tym podobnych rzeczy i naprawdę to jest przydatne. Szczególnie kiedy liczy się czas i nasz kod nie musi wyglądać cudownie, po prostu ma działać, ma zwracać to, co ma zwracać. Kolejna rzecz to trzeba pamiętać o tym, że mamy dowolność wyboru programu, nazwijmy to wyboru programu, w zadaniach, które teoretycznie są na Access bądź na Excel. Możemy tym samym zadania z Accessa bądź z Excela napisać pod nie po prostu skrypt w Pythonie, który będzie wyciągał odpowiednie wartości, te, których szukamy. To jest naprawdę przydatne. Wtedy wystarczy w, na końcu zadania w kropkach wpisać nazwę pliku i on jest zaliczany, tak? On jest zaliczany jako odpowiedź. Jest to coś super. Tutaj trochę taki trik, trochę taka wskazówka, ale pamiętajcie, że możecie bawić się danymi wejściowymi. Jeżeli macie plik, załóżmy liczby kropka T X T i na tym pliku macie operować, to jeżeli zmienicie tam jakieś pojedyncze dane, to naprawdę nic się nie stanie. Załóżmy, mam kolegę, który na swojej maturze program zwraca mu wszystko dobrze, oprócz tam jednej linijki. Po prostu zmienił tą linijkę i nikt się do tego nie przyczepił. Starajcie się tego nie robić, natomiast jeżeli już musicie, to zróbcie. Naprawdę nic się nie stanie. Ok, kolejna rzecz, algorytmy na maturę. Jeżeli wejdziecie w przeglądarkę i wpiszecie algorytm edu kropka p l, macie tam zakładkę algorytmy maturalne. Na stronie jest podział na nową formułę oraz na starą formułę. Generalnie dawno nie było na maturze przykładowo szyfrów. Szyfr, załóżmy przestawieniowy, to jest coś, co może się pojawić w niedalekiej przyszłości. Natomiast warto znać algorytmy, które były wymagane na starą formułę, które się tam pojawiły, ponieważ na pewno, na pewno egzaminatorzy, znaczy osoby, które układają maturę, na pewno czerpią inspirację z tych starych arkuszy. Ja bym na pewno zwrócił uwagę na algorytm znajdywania lidera w zbiorze. On jest dość takim algorytmem, który uważam, że, że mógłby na maturze się pojawić. Jeżeli nie na części praktycznej, to na teoretycznej. Uważam go za taki właśnie typowo maturalny. Na pewno trzeba znać takie algorytmy jak Euklidesa oraz N W W i M W D. Fibonacci pojawił się na teorii, z tego co pamiętam, raz, chociaż nie wiem, czy on nie był na teorii, załóżmy, czerwcowej. No, ogólnie algorytmy, które działają na liczbach całkowitych, takie jak to składanie liczby na czynniki pierwsze, algorytmy na tekstach, takie jak wyszukiwanie wzorca w tekście. Generalnie pojawia się, pojawia się ten motyw w zadaniach, jak nie w takiej formie, to trochę innej, natomiast jest to dość, dość charakterystyczne. Jak mówiłem, algorytmy szyfrowania. Uważam, że jest to coś, co może się na pewno pojawić. Przykładowo szyfr Cezara.
Ja go pamiętam z jakiejś, ale wydaje mi się, że to była próbna. Znajdowanie podciągów, sito Eratostenesa, to na pewno może się pojawić i wydaje mi się, że było na jednej z teorii, natomiast była to teoria bodajże czerwcowa. Teoria a praktyka. Co do teorii. Jak już mówiłem, uważam ją za dość trudną. Natomiast wszystko jest do nauczenia, tak? Nawet jeżeli będziecie mieli, załóżmy, problem z algorytmem, to jest tyle zadań, na których możemy chociaż kilka punktów zdobyć, że... A to zazwyczaj one polegają na tym samym. Prawda, fałsz dotyczące zapytań do bazy danych, prawda, fałsz bądź inaczej skonstruowane zadanie na operacje takie jak zamiana liczb dziesiętnych na szesnastkowe i tym podobne. Oraz coś, co warto, wydaje mi się, poćwiczyć, ponieważ było bardzo rzadko i wydaje mi się, że w ogóle, jeżeli chodzi o nową formułę, to pierwszy raz było dopiero w tym roku, sieci. Naprawdę warto poświęcić chociaż chwilę na sieci. No i wydaje mi się, że to wszystko, co, co chciałem powiedzieć o maturze. I tak, zapraszam do innych filmów, zapraszam do subskrybowania oraz zostawienia lajka. Cześć!